Siemaneczko, widzowie, tutaj Tekona Wronna. Dzisiaj kontynuujemy największe miasto, w sensie, no nie największe, bo pewnie ktoś mnie pobił, ale no po prostu tak ta seria się nazywa. Po prostu budujemy tutaj nasze miasto, rozwijamy je, <clears throat> ale w poprzednim filmiku zrobiłem takie sklepiki. O Jezus, jakie lagi. <laughs> Jakieś takie lekkie niedopracowania, ale <laughs> mi tu laguje, jak jestem w budynku. W budynku nic tu nie ma. Ale dobra, ja już nie laguję. I widzimy się, jak już zrobię ląd. Dobra, jestem, wróciłem. Tu mamy tak dużo nawet. Można tam powiedzieć, że to jest dużo. W poprzednim odcinku jeszcze robiliśmy rynek, więc polecam obejrzeć. I budujemy tam może chwileczkę, bo to mnie trochę denerwuje. W sensie nie denerwuje mnie ta gra, tylko to, że trochę jest nierówne to czasami. Znaczy fajne nieważne, nie powiem tego. Fajnie, że dodali takie coś do gierki, ale mnie to trochę denerwuje. Ej, taki domek jest nawet ładny, spoczko jest. A tu takie są do patrzenia. Też spoko sprawa. Więc dobra, teraz zbudujemy może sobie takie już coś wyższe, bo tak to wszystko jest niskie, tylko ten pałac i ten zielony budynek był taki wysoki. To teraz zbudowałem taki no niebieski. Jaki teraz kolor? Biały, bo mało białego tu mam. Tylko ten ładny budynek. To jest chyba mój w ogóle ulubiony budynek z tego miasta, ale nie teraz o tym gadamy. Tu może taki mały domek. Nie wiem, ale tutaj by się przydało coś zrobić, bo tutaj nie... O, mam pomysł, zobaczycie po cięciu. Dobra, już jestem. Czyż to nie wygląda pięknie? No może za piękne to nie jest, ale no ładne nawet. Tu może takie szczegółki. Znaczy szczegółki, no po prostu dopracowania.
I skoro mamy już na biało budynek, to może na fioletowo? Nie wiem. Albo taką... Kurde! Po co mi ten trójkąt na środku? Nie chcę go. Czemu to akurat w takim miejscu? Tu chcę zrobić taką po prostu jakby aleję fioletowych takich samych domków. Po prostu. Tak to wygląda. A, i tu zaś nie będzie przejścia dla ludzi. Znaczy tu nie ma ludzi, ale bo budujemy naturalne miasto, żeby można dało się tu żyć, ale dobra. Lecimy dalej. Jak tu już mamy... To ja znowu zbuduję ląd. To więc zaczekajcie chwileczkę. Dobra, jestem. Trochę tu miejsca zbudowałem i nawet taki czerwony domeczek. Tu zbudowałem, ale to nie jest chyba ważne. Znaczy trochę jest, ale... Tu może taki podłużny domek. Nie wiem. Ty, a jakby to tak wyżej zrobić? Takie, żeby to było najwyższe z tego całego miasta. No. Ej, widzowie, zaczekajcie chwilę, po cięciu się widzimy. To już jest ogromne. Dobra, widzowie. Tam widać już kawałek koniec, ale to jeszcze nie jest limit budowania, ale ja też tak nie chcę zrobić, więc po prostu zniszczę to, bo ja chcę mieć ładne miasto i widzimy się, jak to zniszczę. Dobra, ja już jestem, pomniejszyłem trochę ten domek i zrobiłem jeszcze takie malutkie dodatkowe dziurki. No i na razie nasze miasteczko tak wygląda. Dzisiaj mało dobudowaliśmy, bo jakby ja nagrałem teraz film na zapas, a jest no 23. Co prawda jest jasno na dworze, ale no ja mam jeszcze dużo filmów, żeby nagrać, a no za gdzieś 2-3 godziny muszę iść spać, więc to by było na tyle, widzowie. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. To, no tak, cześć i czołem i no.